Kiedy będziesz prawdziwie gotów bądź gotowa na miłość, aby stworzyć prawdziwe partnerstwo oparte tylko na miłości i tylko na prawdziwej dobrowolności? Jakie są niezbędne warunki, żeby taka więź mogła zaistnieć? Po pierwsze, osoba, która staje do relacji, potrzebuje mieć zaadresowaną przede wszystkim, przede wszystkim funkcjonalną i tą empiryczną współzależność. Musi być zdolna do autorefleksji, czyli do samoświadomości. Potrzebuje rozpoznawać własne stany emocjonalne, własne myśli, własne automatyzmy, własne wyzwalacze, własne przekonania oraz własną motywację, jak i mieć porządnie zbudowane poczucie własnej wartości w oparciu jedynie o swoje własne zasoby, jak i tą niezależność, a potem dopiero interzależność. Taka osoba, która staje do relacji, jest gotowa na prawdziwe przyjęcie, umie zarządzać swoimi emocjami na poziomie płata czołowego, a nie na poziomie tego instynktu. Umie kontrolować siebie, umie kontrolować swoje myśli, emocje i również umie rozpoznawać oraz zmieniać swoje schematy myślenia, jak również adresować konkretne zachowania, które burzą fundament, którym jest zaufanie w związku. Po trzecie, osoba, która staje do relacji jako pełnia, umie zadbać o to, żeby zmotywować siebie, że jest swoim własnym zbiornikiem, który ewentualnie może się równomiernie podzielić, czyli umie bardzo dobrze radzić sobie ze zmianami, czyli ma ten mechanizm aklimatyzacji, jak również jest elastyczna oraz otwarta. Przede wszystkim jest konsekwentna, bo człowiek, który nie jest konsekwentny, niczego ani sobie, ani drugiej osobie nie dowiezie. Jak również taką osobę cechuje wytrwałość, koncentracja oraz determinacja w stawianiu sobie celów, mało tego, rozliczanie się z tych celów przed sobą samym. Po czwarte, taka osoba jest empatyczna, to znaczy bardzo dobrze rozumie na poziomie tej empatii afektywnej, co przeżywa drugi człowiek bez etykietowania i bez tych wszystkich zniekształceń poznawczych. Rozumie motywację innych ludzi, jak również kultywuje empatię przede wszystkim wobec siebie. I po piąte, dopiero jak te wszystkie cztery elementy pierwsze są zintegrowane, ucieleśnione, przepracowane, wtedy możemy tworzyć konstruktywne, porządne relacje oparte na zdrowych fundamentów, nietoksyczne, interzależne, gdzie są respektowane cudze granice bez słowa, kiedy umiemy powiedzieć nie, kiedy myślimy nie, jak również umiemy przyjąć cudze nie bez żadnej dyskusji. Jak również cechuje nasz zdrowa asertywność, proszę nie mylić z byciem miłym, umiejętność porządnej współpracy, jak również umiejętność perswazji, która się zasadniczo różni od e, tych wszystkich technik i socjotechnik ciemnych, manipulacyjnych. Taka osoba potrafi we własnym zakresie Rozwiązywać konflikty i osiągać, uwaga, konsensus, a nie kompromis. Kompromis jest typowy dla relacji, które są współzależne, gdzie ktoś potrzebuje stracić, żeby ktoś mógł zyskać. Jak również wtedy dopiero jest w stanie być liderem. Więc jeżeli ja nie jestem liderem na własnym podwórku, jeżeli nie słucha mnie matka, ojciec, pies, kot, dziecko czy też partner, ja nigdy w życiu ani w swojej firmie, ani w swoich finansach nie będę liderów. Więc aby stać się gotowym na miłość, przede wszystkim przechodzimy z tego współzależnego starego schematu do tych relacji nowych ery. Serdecznie zapraszam na warsztat Gotów, Gotowa na miłość, żeby skonfrontować się z własnymi upiorami i zaadresować w porządnej terapii swoje wyzwalacze, żeby już nigdy nie mieć w życiu momentu, który uważamy za zmarnowany bądź przepalony w naszych relacjach, które nie dają nam satysfakcji, a po to one są, żebyśmy się dowiedzieli, kim my jesteśmy, a kim nie jesteśmy i jakie są nasze osobiste preferencje.